Tak jak obiecałem, wracam z relacjami z turnieju z cyklu Grand Chess Tour w Bukareszcie. Dzisiaj nie z Warszawy, dzisiaj nie na żywo, ale cały czas na temat gry Jana Krzysztofa Dudy. Wieści umiarkowane, bo wydawało się, że Jan Krzysztof Duda ma dzisiaj, czy miał dzisiaj w starciu z, z Bogdanem Deakiem z Rumunii duże szanse na wygraną. Niestety wygrać się nie udało, no i zamiast fajnego powrotu po tej nieszczęśliwej, niefortunnej porażce z Richardem Rapportem mamy remis i kolejne rozczarowanie. Zobaczmy, jak ta partia przebiegała. Zaczęło się od ruchu E cztery. Rumun odpowiedział ruchem C pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć i tutaj wariant z gońcem B pięć, wariant Rossolimo. Teraz czarne mają wiele wyborów, można grać D sześć, można grać E sześć, można grać skoczek F sześć, można grać G sześć. G sześć jest chyba takie najbardziej pryncypialne. Janek odpowiada krótką roszadą i pogoniec G siedem gra ruch C trzy. Jest to taki, można powiedzieć, ostatni krzyk mody. Bardzo często zawodnicy tak grają. Zresztą, jak zaraz się przekonamy, obaj tak już w swojej karierze grywali. Janek wiele razy próbował białymi tutaj uzyskiwać przewagę i to z całkiem niezłym skutkiem niekiedy. Przeciwnik odpowiedział ruchem A sześć, co nie jest pryncypialne takie najbardziej, bo, bo kluczowy ruch tutaj to zdecydowanie skoczek F sześć, które próbował z Janem Krzysztofem Dudą nie kto inny jak Magnus Carlsen w jednym z internetowych turniejów w ubiegłym roku i powierza E jeden, roszada D cztery, D pięć, E pięć, skoczek E cztery. To jest jedna z głównych pozycji wariantu, gdzie ostatecznie dochodzi do takiej dość nietypowej struktury. Tutaj jeszcze Carlsen grał bicie, po biciu na C sześć można bić i hetmanem, i pionem. I to są bardzo ciekawe pozycje, które kiedyś uznawane były za dość bezpieczne dla czarnych, ale teraz komputery bardzo lubią sytuację, w której jedna z stron ma takie pionki i neutralizuje poczynania sfianczettowanego gońca, także to jest taka główna ścieżka. Natomiast nie chciał na nią iść Rumun, zagrał posunięcie A sześć, nastąpiło goniec C sześć, D C sześć i tutaj H trzy ze strony Janka. Nie jest to najczęstsze posunięcie, ale też było ono już przez Janka grane. Chodzi o to, żeby nie dać przeciwnikowi zagrać goniec G cztery, po którym następuje związanie i często po prostu wymiana gońca na skoczka. Ten goniec teraz nie ma dość dobrego miejsca dla siebie i taki jest sens gry białych. Czarne odpowiadają ruchem skoczek F sześć, to ruch normalny. Można też grać hetman D trzy, wykorzystując taką dziurę w obozie białych. Tak z Janem Krzysztofem Dudą grał kiedyś Teimur Radżabow, ale powieża E jeden, E pięć To chyba nie jest zbyt dokładny ruch. Janek zagrał B cztery, bardzo silny ruch, bicie, bicie. Za chwilkę zagrał goniec B dwa, potem zaatakował pionka, gdzieś tam wykurzył hetmana, no i ostatecznie dostał lepszą pozycję. Stąd skoczek F sześć zagrany przez Deaka, chociaż co jest bardzo zaskakujące, on już tutaj miał zużyte kilkanaście minut, chyba nie spodziewał się, że partia zmierzać będzie w tym kierunku, a zaraz zobaczymy jeszcze bardziej szokującą tak naprawdę rzecz, bo po wieża E jeden, roszada D cztery, C D cztery, C D cztery mamy pozycję, w której najlepszym ruchem jest posunięcie C sześć na C pięć. I co ciekawe, tak jak zerknąłem sobie do baz, taką partię grał czarnymi nie kto inny, nie, przepraszam, taką partię grał białymi nie kto inny jak Bogdan Deac. Co prawda była to partia na jednej z internetowych platform, prawdopodobnie tempem błyskawicznym, ale jest to no niemałą ironią losu, że Deac miał już doświadczenie w tej pozycji i przeciwnik jego właśnie zagrał to najlepsze posunięcie, a mimo to Rumun tego tutaj nie zagrał. I ja sądzę, że on realnie zapomniał o tej partii, bo takich partii internetowych rozgrywa się dużo, można zapomnieć, natomiast C pięć jest tutaj najlepsze. Białe nie mają nic sensowniejszego niż przepchnąć pionka i po B pięć czarne mają bardzo podobną pozycję do tej co w partii, z jedną różnicą. Skoczek stoi na F sześć, gdzie dość skutecznie utrudnia zagranie na przykład ruchu E pięć. Nie ma potrzeby przestawiania tego skoczka gdzie indziej. Zresztą czarne zyskują tempo i po prostu stoją, no być może troszkę gorzej, ale bez jakiegoś dramatu. Natomiast e, Rumun zagrał skoczek D siedem, nastąpiło skoczek C trzy, e, B pięć. To właściwie nie ma znaczenia, można też zagrać C pięć, ale już ten skoczek stoi na D siedem, co nie jest dla czarnych sukcesem. Było B pięć, goniec G pięć, tego gońca można wyprowadzać na to pole, można na inne, tu wygląda bardzo ok. Goniec B siedem, hetman D dwa, C pięć, D pięć. No i doszliśmy do struktury, która przez parę ładnych posunięć będzie się teraz utrzymywała. Można dość śmiało powiedzieć, że białe stoją tutaj przyjemniej, może nawet po prostu lepiej, głównie z uwagi na fakt tego, że co prawda czarne mają parę gońców, ale te gońce nie są takie strasznie aktywne, a białe mają dużo większą przewagę, mianowicie bardzo silne centrum, centrum, które paraliżuje figury czarnych, gdzieś tutaj jest jeszcze nieprzyjemne związanie, gdzieś są idee D sześć, dzięki kontroli nad centrum można nawet próbować ataku na skrzydle. Wiele jest tutaj rzeczy, które białe mogą zrobić i to chyba zgubiło Jana Krzysztofa Dudę ten nadmiar bogactwa, bo było skoczek B sześć, wieża A D jeden, prosta centralizacja wieży, wieża nic nie robiła, tutaj stoi dobrze, wieża C osiem i goniec H sześć.
Analizowałem chwilkę tę pozycję z komputerem, różne sugestie tutaj komputer pokazuje. Goniec H sześć jak na ludzką decyzję jest całkiem przyzwoite. Jak wymienimy gońce, przeciwnik traci jeden ze swoich ostatnich atutów, a my cały czas posiadamy silne centrum, więc nie ma powodów, dla których nie wymieniać tych gońców. Ale według komputera czarne mają tutaj ścieżkę, która no, zmniejsza ich problemy, mianowicie B cztery, skoczek E dwa i E sześć, ale ani to nie wyrównuje w sposób oczywisty, ani nie jest to proste do zagrania, bo to zawsze ryzykowne zadzierać tam, gdzie przeciwnik jest mocniejszy. Deac się na to nie zdecydował, zagrał posunięcie hetman D osiem na C siedem i teraz Polak po prostu wybił, czyli pozbawił przeciwnika największego atutu pary gońców i zagrał bardzo ładny ruch, ten ruch mi się podoba, B trzy. To jest takie typowe posunięcie w tych strukturach. Jeśli teraz przeciwnik zagrałby C cztery, gramy B cztery i już jest właściwie pozamiatane. Te pionki mogą być tylko problemem, goniec jest przez nie ograniczony, czarne puściły pole D cztery, same zyski z takiego obrotu wydarzeń miałyby białe. Warto zaznaczyć, że taki ruch jak C cztery, kiedy pionek nie jest na B trzy, ma trochę więcej sensu, bo wtedy tego pionka nie możemy w żaden sposób awansować, a jak możemy go przesunąć na B cztery blokując centrum, to to jest bardzo często e, przydatne. No i B trzy ma też ten sens, że można tutaj akcję zaczepną rozpocząć ruchem A cztery, e, która właśnie jest tematem, bo czarne zagrały ruch wieża C na D osiem, dość elastyczne posunięcie. E, czarne po pierwsze stawiają wieżę na tej samej linii co hetman, po drugie szykują ewentualnie ruch E sześć, to się w partii zmaterializowało. No i niekiedy można też gońca przeprowadzić na C osiem. Powiecie, że teraz nie ma to sensu, ale gdyby białe zagrały H cztery, co jest absolutnie jedną z opcji, bo tutaj białe mają szereg różnych opcji, no to w tym momencie już goniec C osiem jest absolutnie prawdopodobnie nawet najlepszą ścieżką. Chodzi o to, żeby zająć pole G cztery, uaktywnić gońca, który nic nie robi i, i walczyć. Natomiast białe stoją tutaj przyjemnie, można zagrać nawet H pięć po prostu. Ewentualne bicie jest po prostu złe, dlatego że hetman wskakuje na H pięć i zaraz dajemy mata albo coś takiego. Jeżeli natomiast zagramy goniec G cztery, H sześć, no to to jest właśnie coś, na co można iść. Mi się wydaje, że tak bez większego zagłębiania się w pozycję w tym kierunku Janek mógł iść. Zagrać po prostu H cztery i iść, gdzie pionek, gdzie pionek będzie mógł dojść. Jak czarne zagrają H sześć, no to okej, to już wywalczyliśmy ruch H sześć, nawet można pomyśleć o H pięć jak G pięć, to gdzieś tutaj w powietrzu wiszą jakieś oddania figury, można skoczka przeprowadzić na pole F pięć, robi się tutaj sporo zamieszania. Także H cztery było jednym ruchem i choć czarne się na to przygotowują, to nie jest to powód, dla którego mielibyśmy odrzucić ruch H cztery.
Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, w tej pozycji mamy trochę, grając białymi, problem z bogactwem wyboru, bo można z jednej strony grać na skrzydle królewskim, tam gdzie przeciwnik może mieć problemy z królem, można też grać na skrzydle hetmańskim, mianowicie zagrać A cztery i próbować gdzieś tutaj dobrać się do słabości przeciwnika, bo pionek C pięć może być słabością. I teraz jak B cztery, bo chyba B cztery w ogóle trzeba zagrać jakiś ruch tego typu, no to w tym momencie po prostu bijemy, bijemy i wyeksponowaliśmy słabość na polu C pięć, ten pionek prawdopodobnie pada i białe mają wygraną pozycję. No a jak czarne grają C pięć, odchodzimy skoczkiem, prawdopodobnie A pięć, żeby tutaj ewentualnie gońcem gdzieś wyskoczyć, no to możemy na pionku C pięć się gdzieś tam skupiać. Można zagrać na przykład wieża C jeden, gdzieś tutaj budując napięcie na pionka, zaraz hetman E trzy. Ta pozycja jest pozycją do jednej bramki. I tutaj był bardzo bogaty wybór, właśnie A cztery, właśnie H cztery, może jeszcze jakieś ruchy typu wieża C jeden też można rozpatrywać. Nie wiem, czy w tej akurat pozycji, bo tutaj zauważmy, że no, przeciwnik też się szykuje, gdzieś zagrał wieżą na D osiem, może zagrać E sześć, ale to też jest ciekawe, możemy gdzieś hetman B dwa wyskoczyć, zerkamy na króla, jak król odchodzi, bijemy, bijemy i w tej pozycji też jeszcze coś można wykombinować, chociaż zdecydowanie czarnym się poprawiło, bo jedna wieża na otwartej linii, druga gdzieś grozi oddaniem jakości, robi się skomplikowanie. W tym momencie był wybór i zarówno A cztery, jak i H cztery w moim przekonaniu dają białym ogromną przewagę na pograniczu czegoś więcej nawet niż ogromnej przewagi. Strategicznie czarne bardzo podejrzane, jeżeli nie zdołają zrobić jakiejś akcji zaczepnej, a na to się jeszcze nie zanosi, to po prostu można przegrać tę pozycję bez gry. Niestety w tym momencie polski zawodnik nie znalazł optymalnego planu, zaczął robić ruchy, które no, były zbyt wolne tak naprawdę, bo ruch hetman G pięć mi się nie podoba z definicji, to jest taki troszeczkę naskok w stylu, mm, no właściwie nie wiadomo o co chodzi. Czarne zagrały H sześć i można powiedzieć, że to był sens operacji Janka, nastraszyć przeciwnika, wymusić osłabienie, ale po powrocie na E trzy, znaczy powrocie, no przestawieniu hetmana na E trzy, nie mogę powiedzieć, że widzę jakiś wielki zysk z tego, że pionek przemieścił się na H sześć. Gdybym miał pionka na H cztery, tak jak wcześniej pokazywałem, to już możemy zagrać H pięć, budować jakieś napięcie, kreować jakieś słabości, a tutaj pionek przesunął się na H sześć. Jedyny jakiś sens mógłby być związany z przerzuceniem skoczka na G cztery, ale to też może być za wolne. Czarne zagrały wieżę F E osiem, jeszcze dobitniej szykując się do zagrania E sześć i tutaj polski zawodnik kompletnie stracił wątek. Skoczek H dwa było według komputera bardzo ciekawe z ideą skoczek G cztery, natomiast no ja prawdę mówiąc nie wiem, co dalej robić po H pięć. Tutaj komputer Też wcale nie sugeruje jakichś prostych ścieżek. Widać, że czarne już są o krok od rozpoczęcia akcji zaczepnej i średnio mi się to już zaczyna podobać. Natomiast no może należało zagrać na przykład wieża C jeden. Taki ruch, mając hetmana na E trzy, jest absolutnie uzasadniony. To się wiąże z koncepcją oddania figury. Nie wiem, czy Jankowi przeszło to przez myśl, znając jego pewnie tak. I tutaj po ruchu E sześć mamy fajny skoczek, bije B pięć, bicie wieża B pięć, atakując pionka. Jeżeli hetman idzie na pole D siedem, żeby go obronić, to w tym momencie możemy nawet zagrać wieżą na C jeden, grozimy wieża C siedem, grozimy skoczkiem na E pięć. Ta pozycja robi się naprawdę nieprzyjemna, także prawdopodobnie hetmanem tutaj jest lepiej zagrać, żeby grozić być może jakimiś biciami. Teraz wieża C jeden nie jest tak groźne, bo się zawsze przesłonimy wieżą po wieża C siedem, ale możemy po prostu teraz pobić pionka i po skoczek C osiem mamy trzy pionki za figurę i jest bardzo ciekawie. D E sześć i no nie wiadomo tak naprawdę, w którą stronę to pójdzie. Ja chyba w ogóle po F E sześć wolałbym to grać białymi. Mniejsze są tutaj szanse na problemy, a trzy pionki za figurę są. Więc wieża C jeden było ciekawym ruchem. Można było zagrać A cztery. To jest ruch, który mi się akurat zupełnie podoba. Jeżeli bicie, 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 no to to jest znowu historia, o której mówiliśmy. Pionek C pięć prędzej czy później pada. Białe powinny stać dobrze, także po ruchu A cztery raczej nie B A cztery, raczej ruch w stylu E sześć, ale wtedy, nawet wtedy możemy próbować tego typu operacji, zbić tutaj na B pięć i nadal z uwagi na słabość pionka C pięć białe powinny stać lepiej. Tymczasem w partii nastąpiło wieża D dwa i nie wiem, o co tutaj chodziło Jankowi. Obaj zawodnicy mieli już stosunkowo niewiele czasu, bardzo dużo tego czasu tutaj palili i po ruchu B cztery dość naturalnym, bo wypędzamy skoczka, skoczek E dwa, E sześć, widzimy, że czarne nabrały wiatru w żagle, kontratakują bardzo dobrze ustawione wieże, wszystkie figury są gotowe do tego, żeby rozpocząć akcję zaczepną w centrum i czarne już nie mają problemów. Nastąpiło wieża C jeden, bicie na D pięć, wieża C pięć. Teraz chyba, nawet nie chyba, na pewno niedokładnie zagrał um, Deac, on nie docenił tej um, potęgi białych skoczków, bo trzeba było chyba zagrać hetman B osiem po to, żeby wieża cały czas miała kontakt z polem E cztery i okazuje się, że po takim dość narzucającym się hetman D cztery, król G osiem, E pięć, czarne tu stoją po prostu dobrze, można skoczek D siedem, wieża C dwa, nawet nie bijemy na E pięć, tylko gramy A pięć, broniąc tego pionka. Teraz wisi pionek na E pięć za darmo, już pionek B cztery tutaj nie wisi. Prawdopodobnie białe no tutaj nie mogą stać lepiej.
Nastąpiło natomiast hetman E siedem i tutaj bardzo ładne przestawienie białych, mianowicie oddają pionka, grają skoczek F na D cztery. Nie można oczywiście pobić wieży, bo szach i tracimy hetmana. To zresztą jest dość istotne zrozumienie niuansów taktycznych z wieżą na polu C pięć, bo po ruchu E pięć, żeby obronić pionka, następuje wtedy właśnie D cztery i mamy problem. Wtedy jest ruch skoczek E na D cztery. Nie możemy tego pobić, ale jest jeszcze wtrącony skoczek D pięć i teraz jak hetman już odchodzi, to wieżę możemy zbić. A oddanie jakości no w tej pozycji akurat nic nie daje. Także Janek bardzo ładnie zrozumiał, że można skoczek F, F na D cztery tutaj zagrać. Teraz, tak jak mówię, bicie na C pięć skutkuje szachem i zdobyciem hetmana. Bicie pionkiem natomiast no, nie jest rekomendowane z uwagi na piękną sztuczkę taktyczną, którą Janek znakomicie przygotował. Wieża H pięć, dwa wykrzykniki. Piękne posunięcie, moi drodzy. No nie można pobić z uwagi na widełki oczywiście. Nie można zrobić właściwie nic innego, bo wisi na H sześć. Jedyny ruch to wieża H osiem, żeby obronić pionka, a wtedy ładna kontynuacja, skoczek G trzy, jeszcze jedna figura wchodzi do ataku wieży, nadal nie można bić, a napięcie rośnie. I według komputera ta pozycja, chociaż no, na oko mniej wprawione, jest jeszcze daleka do, do, do wygranej. Według komputera tu już jest wygrana, nie można na przykład, jeszcze skoczek na B sześć niekiedy wisi, pole F pięć cały czas jest niebronione. Przedziwne to, ale faktycznie białe tutaj wygrywają. Znakomicie to polski arcymistrz zrozumiał. Zrozumiał to też Rumun i nie pobił pionkiem, zbił hetmanem, ale okazuje się, że po hetman G trzy skoczki stoją znakomicie. Białe mają pionka mniej, ale długofalowo pozycja białych jest lepsza, dlatego że goniec jest zablokowany, nie można go uaktywnić, pionki są słabe, białe odbiją materiał i mogą wtedy liczyć na przewagę. Czarne wymieniły hetmany, to najlepsze rozwiązanie w tej pozycji. Bez hetmanów pozycja czarnych daje szansę na ratunek, z hetmanami chyba mniejsze. Bicie, bicie. I tutaj y, mamy sytuację, w której jest dwudziesty siódmy ruch do kontroli, jeszcze daleko, przeciwnik ma minutę dwadzieścia sześć, czyli czasu mało. No, szkoda oczywiście, że nie ma hetmanów, żeby ta pozycja była bardziej złożona, no ale nie ma. I to, co teraz Janek powinien był robić, to utrzymywać napięcie na szachownicy, a napięcie niestety zdjął. Zagrał skoczek C dwa, od razu chciał zdyskontować, czy zdyskontować, raczej odbić materiał, ale nie spieszyło się. Tego pionka zawsze odbijemy i tutaj spora niedokładność. Spokojnie można było zagrać F trzy, król F dwa, co i tak potem nastąpiło, ale dlaczego od tego nie zacząć, kiedy tu przeciwnik nie ma jasnych ruchów, a jak nie mamy jasnych ruchów, w niedoczasie jest to zawsze bardzo nieprzyjemne. Być może Janek obawiał się ruchu wieża na C osiem i to wygląda rozsądnie, ale wtedy mamy bardzo silny ruch wieża A pięć. Wygląda to ohydnie, I trudno się na to zdecydować, bo Janek też miał bardzo dużo czasu, zaledwie sześć minut, no ale okazuje się, że na dominacji, na aktywności białe tutaj stoją bardzo dobrze i ta wieża, mimo że stoi troszkę tak fikuśnie, no to tak naprawdę atakuje dwa pionki, a my za chwilę zagramy królem, potem skoczka przestawimy na D trzy i, i mamy jakieś plusy. Można powiedzieć, że czarne zagrają G pięć, żeby nie dać skoczek F cztery, ale to wtedy puszczą pole F pięć i możemy próbować G cztery przestawić skoczka jednego bądź drugiego na F pięć. To nie jest wygrana pozycja, to jest pozycja przyjemniejsza, ale myślę, że ruch F trzy stawiał przed przeciwnikiem większe problemy. Tym niemniej, to co zrobił Janek też miało sens, cały czas tutaj przeciwnika pressingował. Skoczek C dwa, wieża C osiem, Deac korzysta z szansy wymiany wież. Tutaj znowu był ten motyw, żeby wieży nie wymieniać. To jest troszkę decyzja komputerowa. Przy partii myślę, że nigdy bym się nie zdecydował na ruch wieża A pięć, bo tę wieżę gdzieś tam w liczeniu wariantów można stracić, stąd wymiana wież, ale ta pozycja też jest dla białych przyjemniejsza. Ona daje realne, praktyczne szanse na wygraną z prostej przyczyny. Mamy dwa pionki na jednego na skrzydle hetmańskim. Jest perspektywa wyrobienia oddalonego wolnego piona i to się w partii stało. Z takim oddalonym pionem naprawdę można wygrać. Było A pięć, skoczek D trzy, wieża E siedem, skoczek C pięć, skoczek B sześć i teraz F trzy, czyli to, co mówiłem wcześniej. Od tego można było zacząć i potem jak w, w walce doszłoby do podobnej pozycji, już byśmy mieli tego króla bliżej, więc białe mogłyby teoretycznie coś tam zyskać na tym. A cztery, czarne dążą do mm, mm, wymiany pionków, im mniej materiału, tym większe szanse na remis i oczywiście no nie chcemy, grając z czarnymi, żeby tutaj w jakimś tam e, momencie ten pionek został wyblokowany. E, pytanie, czy Janek sam nie mógł zagrać tutaj A cztery, jest całkiem zasadne, można było tego próbować. Co prawda no chcielibyśmy mieć troszkę lepiej ustawione figury, e, to jest odpowiedzialna decyzja, natomiast też był to ciekawy ruch, Janek na to się nie zdecydował. E, być może oceniał, że ta pozycja jest bardzo bliska, no jest du- dużo lepsza i ona jest lepsza, może nie dużo, ale, ale daje dobre szanse, bo właśnie to, co mówiłem wcześniej, mamy oddalonego wolnego pionka, ten pionek jest zablokowany, ten pionek jest potencjalnie słaby, wystarczyłoby wcale nie dużo, żeby tutaj przedrzeć się królem do pionka, żeby wykorzystać przewagę tego pionka B. Goniec C osiem, wieża A dwa, wieża C siedem, wieża A pięć, skoczek D siedem, skoczek D trzy. Wszystkie te ruchy mniej lub bardziej logiczne z obu stron i w tym momencie Deac decyduje się na bardzo ciekawą rzecz, też typową dla arcymistrzów wysokiego poziomu. Nie próbuje tutaj bronić pionka, czyli nie szuka defensywy pasywnej, czy na przykład ruchu skoczek F sześć, wtedy białe zagrałyby skoczek D cztery, pięknie ustawione skoczki. Zaraz przestawiamy króla na pole D dwa, czyli na przykład na wieża C trzy gramy król E trzy, król D dwa. Skoczki kontrolują wszystkie newralgiczne pola.
a my będziemy za chwilkę awansowywali tego pionka i ta pozycja, może się mylę, ale wydaje mi się, że może być po prostu wygrana dla białych. Dlatego Deac znajduje ruch wieża C dwa, szuka aktywności, zmienia charakter pozycji i to przyniosło efekt. trzydziesty ósmy ruch mamy, jeszcze panowie zrobili e, dwa ruchy, doszło do kontroli czasu i tutaj Jan-Krzysztof Duda myślał bardzo długo e, i z jakiejś przyczyny coś mu tam w tej głowie nie styknęło, szybciutko szansę na wygraną wypuścił. Może to nie jest wygrana pozycja, mało mamy materiału, ale pionek więcej jest, można przeciwnika męczyć. Ja się spodziewałem, że ta partia będzie trwała o, i jeszcze trochę, a skończyła się tak naprawdę w dwa ruchy. Już pierwszy ruch po długim namyśle jest lekko zastanawiający, dlaczego Janek nie postawił wieży na C pięć. Nie wiem, być może chodziło o to, że wieża z E pięć ma bronić skoczka E dwa, natomiast o ile wiadomo, że tutaj zostały wykonane głębokie obliczenia, to tak intuicyjnie powiem szczerze, że nigdy nie postawiłbym tej wieży na E pięć. Na C pięć, gdzie jakieś mam um, opcje wieży C siedem, może wymiany wieży na E dwa, no to gdzieś by mi szło do głowy, przyszło do głowy coś takiego. A na E pięć mi się wydaje, że ta wieża tutaj stoi pod jakimiś tempami. To może być kwestia gustu, nie mam żadnego uzasadnienia jakby obiektywnego, po prostu wizualnie mi się to posunięcie nie podoba, choć no podejrzewam, że chodziło przede wszystkim o to, żeby ruszyć króla, żeby ta wieża od razu broniła skoczka, żeby zarobić jakieś potencjalnie ważne tempo. Przeciwnik odpowiedział ruchem goniec E sześć, no i teraz jest właściwie ostatni ruch tej partii. Ciężko zrozumieć, dlaczego Janek nie zagrał ruchu B cztery, bo no, goniec, znaczy pionek jest atakowany, nie możemy go za bardzo sensownie obronić, bo Janek tak jak zagrał w partii, to go po prostu stracił. Natomiast B cztery teoretycznie powinno nie działać z uwagi na skoczek D pięć i jakieś problemy, ale tutaj mamy zawsze bicie, bicie i skoczek C trzy. Bardzo ładne podwójne uderzenie. Pole A pięć nie działa, bo oczywiście pionek bije wieżę, więc tutaj na taktyce B cztery działa i nie mam zielonego pojęcia, co sprawiło, że Janek tego nie spróbował, bo tutaj ruch B cztery nie może prowadzić do problemów, a może się okazać tak, że no wygramy. No mamy być może nawet groźbę ruchu wieża A pięć, wymiany wież. Jakby to się udało, to, to dlaczego nie możemy tej partii wygrać? Nie mam zielonego pojęcia, co sprawiło, że, że tak nie nastąpiło. Zamiast tego Janek zagrał skoczek D na C jeden, dostał wieża B dwa i się okazuje, że z tego układu, gdzie wieża i goniec atakują pionka B trzy, nie da się wyplątać. Co prawda ten pionek nie spada od razu, ale za chwileczkę go białe stracą, no i wtedy wraz z nim szansę na wygraną. Nastąpiło jeszcze G cztery, przeciwnik dał szacha, no i tu już jest koniec partii, bo za chwilkę wymieniają się wszystkie figury. Oczywiście pułapka była taka, że na bicie jest wieża B pięć i z uwagi na słabości taktyczne, na związanie Tej partii czarne prawdopodobnie nie uratują, natomiast no nie trzeba się z tym spieszyć, pionek nie ucieka. Skoczek D pięć szach, Janek odszedł i teraz skoczek na F cztery, wymiana skoczków i po kolejnych uproszczeniach doszliśmy do wieżówki trzy na trzy. Jeszcze panowie zrobili kilka posunięć, ale to już oczywiście musiał być remis. Remis, który, no właśnie, remis, który nas rozczarowuje, bo były tutaj szanse. Nie wiem, czy można powiedzieć, że większe szanse w tej partii Janek miał w końcówce. Mi się wydaje, że bardziej w grze środkowej jedna czy dwie bardziej nieprzyjemne dla przeciwnika decyzje i mogło być bardzo nieprzyjemnie. Natomiast jasne jest jedno, były w tej partii, w tej partii momenty, które mogły doprowadzić do większej presji na przeciwniku, do wygranej myślę nie było daleko, no i dlatego możemy tutaj mówić o wypuszczonej szansie. Na dzisiaj to tyle. Zachęcam do zostawiania łapek w górze, w górze, do zostawiania komentarzy pod wideo. No i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.